Upórna starsza pani zmierzyła się z aroganckim administratorem wspólnoty mieszkaniowej, który zablokował jej drogę do plaży, którą odwiedzała od dziesięcioleci. Zdeterminowana, by walczyć o swoje prawa, odkryła nieoczekiwane dokumenty. Była właścicielką części plaży, którą wspólnota mieszkaniowa uważała za swoją. Zwrot akcji, który zmienił nie tylko dostęp do plaży, ale całą społeczność. Historia o odwadze, sprawiedliwości i jedności, która cię wzruszy. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i napisz w komentarzu, skąd oglądasz tę niesamowitą historię. Nie uwierzycie, co ten zarozumiały administrator wspólnoty próbował ze mną zrobić. Miał czelność, bezczelność, żeby zabronić mi iść na plażę, którą odwiedzam od ponad 30 lat. Ale pozwólcie, że opowiem tę historię od początku, bo to, co stało się potem, ach, moja droga, to był zwrot akcji, jakiego nie ma nawet w telenoweli wieczornej. Był kwietniowy poranek, słońce wpadające przez okno, idealny dzień, żeby poczuć piasek między palcami. Jak zawsze przez ostatnie 3 dekady wzięłam torbę plażową, mój słomkowy kapelusz, ten, o którym wnuczka mówi, że wyszedł z mody, ale kogo to obchodzi? I wyszłam na mój poranny spacer po plaży. Ten codzienny rytuał jest dla mnie świętszy niż msza niedzielna, widzisz? Tyle, że gdy dotarłam do zwykłej ścieżki, co znajduję? Ogromną metalową bramę, błyszczącą od nowości, z gigantyczną tabliczką własność prywatna, dostęp ograniczony. A stojący tam z miną kogoś, kto zjadł cytrynę i popił octem, był on, administrator wspólnoty osiedla Gwiazda Morza, tej luksusowej wspólnoty mieszkaniowej, która wyrosła jak chwast na naszym wybrzeżu. Proszę pani, ta plaża należy teraz do mieszkańców osiedla. Nie może pani przejść, powiedział, patrząc z nad tych drogich okularów przeciwsłonecznych, jakbym była mrówką przeszkadzającą mu w dniu. Spojrzałam mu prosto w twarz i wypaliłam: słuchaj no, mój synu, ja stąpam po tym piasku, zanim się pan urodził. Kim pan jest, żeby mówić mi, gdzie mogę, a gdzie nie mogę chodzić? Wykonał ten typowy uśmieszek administratora i pomachał mi podkładką pod nos. Takie są nowe zasady, babcia. Wspólnota mieszkaniowa prywatna, plaża prywatna. Może pani złożyć skargę w ratuszu, jeśli pani chce. Następny. Babcia, babcia? W moim wieku 67 lat mogę być babcią z wielką dumą, ale nigdy, przenigdy nie pozwolę, żeby mnie umniejszał garniturowy laluś, który prawdopodobnie nie wie nawet, jak usmażyć jajko. Wróciłam do domu, kipiąc ze złości. Mój mąż, niech Bóg ma go w swojej opiece, zawsze mówił, że mój upór jest większy niż morze. Cóż, miał rację, w tamtej chwili zdecydowałam. Tak tego nie zostawię. To osiedle Gwiazda Morza pojawiło się praktycznie z dnia na dzień.
Gdzie wcześniej była naturalna roślinność, nagle wyrosły wieże apartamentowców z śmiesznymi nazwami typu Bryza Oceanu i Niebieska Perła. Wszystko bardzo eleganckie, bardzo drogie, bardzo intruzywne. Następnego dnia wróciłam. I następnego, i jeszcze następnego. Każdego świętego dnia pojawiałam się przy bramie jak test cierpliwości. Administrator wspólnoty, dowiedziałam się, że nazywał się Robert, ale dla mnie zawsze będzie Lalusiem. Przewracał oczami, gdy mnie widział. Czasami wysyłał ochroniarzy, żeby mnie zatrzymali, jakbym była jakimś zagrożeniem terrorystycznym. Ja w moich znoszonych klapkach i z kremem z filtrem 70. Zakłóca pani porządek, mówił. Odpowiadałam, a pan podnosi mi ciśnienie, ale żaden z nas nie ustąpi, prawda? Po 2 tygodniach tego przeciągania liny zdałam sobie sprawę, że potrzebuję lepszej strategii. Zaczęłam badać sprawę. Zadzwoniłam do mojej wnuczki Julii, studentki prawa na drugim roku. Babciu, plaże są dobrem publicznym. Nie, mogą tak ograniczać dostępu, wyjaśniła, cała dumna ze swojej wiedzy prawniczej. Uzbrojona w te informacje udałam się do ratusza. Urzędnik, młody chłopak, który zawsze kupował ryby od mojego zmarłego męża, spojrzał na mnie ze współczuciem. Pani Teresa, niestety ten obszar został sprzedany pod inwestycje z prawem wyłącznego użytkowania pasa piasku. Wszystko jest udokumentowane. Wyszłam stamtąd z większą liczbą wątpliwości niż pewności. Jak można sprzedać plażę? To było złe. Czułam to w głębi duszy. Tej nocy nie mogłam spać. Myślałam o moim Auguście, który całe życie spędził jako rybak na tej plaży. O popołudniach, gdy siedzieliśmy razem, patrząc na zachód słońca, o niedzielnych grillach z sąsiadami, o dzieciach ze społeczności uczących się tam pływać. Tyle wspomnień, które brama teraz chciała zatrzeć. To grzebiąc w tych wspomnieniach wpadłam na pomysł. August zawsze przechowywał ważne dokumenty w drewnianej skrzyni na strychu. Był zbyt zorganizowany jak na rybaka, jak zawsze żartowałam. Weszłam po schodach. Moje kolana protestowały na każdym stopniu i włożyłam głowę do zakurzonego strychu. Skrzynia tam była, dokładnie tam, gdzie ją zostawił, zanim nas opuścił 5 lat temu. Otworzyłam ją ostrożnie, jak ktoś, kto otwiera skarb. W środku były wszelkiego rodzaju papiery. Akt urodzenia, nasz pożółkły akt małżeństwa, dokumenty łodzi i brązowa, zapieczętowana koperta z napisem „Własność” pisanym odręcznie. Otworzyłam ją z bijącym sercem. To, co znalazłam, zaparło mi dech w piersiach. Był to akt notarialny datowany na 1965 rok, w którym mój mąż kupił od starego miejscowego gospodarza działki nadbrzeżne z bezpośrednim dostępem do morza, włączając odpowiadający pas piasku.
Dołączona była szczegółowa mapa i notatka napisana koślawym pismem Augusta, aby zapewnić nasz kawałek raju na zawsze. Pewnego dnia zrozumiesz. I jakże zrozumiałam. Ten człowiek, zawsze myślący naprzód, kupił nie tylko nasz dom, ale znaczną część plaży. Plaży, o której teraz ta wspólnota mieszkaniowa mówiła, że jest ich własnością. Następnego dnia obudziłam się jak kobieta odrodzona. Włożyłam moją najbardziej kolorową sukienkę w kwiaty. Tę, o której moje przyjaciółki mówią, że wygląda jak chodzący ogród, i pomaszerowałam do bramy wspólnoty mieszkaniowej z teczką dokumentów pod pachą. Proszę administratora wspólnoty. Poprosiłam ochroniarza z uśmiechem, który wcale nie pasował do rewolucji, którą miałam zaraz rozpocząć. Robert pojawił się kilka minut później, wyraźnie zirytowany przerwaniem swojego ważnego dnia. Cóż, czymkolwiek zajmują się administratorzy wspólnoty, gdy nie przeszkadzają starszym paniom spacerować po plaży. Pani Teresa, prawda? Myślałem, że już wyjaśniliśmy sytuację, powiedział, nawet nie ukrywając lekceważenia. Och, owszem, wyjaśniliśmy. Tylko nie w taki sposób, jak pan sobie wyobraża, odpowiedziałam, otwierając teczkę ze spokojem, który ukrywał burzę w środku. To są dokumenty, które potwierdzają, że jestem właścicielką 40% pasa piasku, który pan nazywa prywatną plażą. Włączając, proszę zobaczyć, jak interesujące. Dokładnie ten fragment, gdzie pan zbudował tę strefę z drogimi leżakami. Jego mina... Ach, gdybym mogła oprawić ten moment w ramkę. Najpierw przyszedł szok, potem niedowierzanie, a następnie ta stłumiona złość kogoś, kto nie jest przyzwyczajony do sprzeciwu. Wziął papiery końcami palców, jakby były skażone. To nie może być prawda. Te dokumenty są za stare, prawdopodobnie nie mają nawet mocy prawnej. Próbował argumentować, gorączkowo przeglądając strony. Pieczęć Wydziału Ksiąg Wieczystych się z panem nie zgadza, drogi panie. Wszystko jest zalegalizowane, odnowione i aktualne. Mój mąż mógł być tylko rybakiem, ale doskonale wiedział, jak chronić to, co nasze. Robert przełknął ślinę. Można było zobaczyć trybiki kręcące się w tej głowie emerytowanego dyrektora, który teraz bawił się w właściciela kawałka świata. Będziemy musieli to zweryfikować z naszymi prawnikami, wykrztusił. Weryfikujcie do woli. Tymczasem proszę otworzyć tę bramę, bo idę na spacer. Na mojej plaży. Tego dnia spacerowałam ze szczególną przyjemnością. Każde ziarenko piasku pod moimi stopami zdawało się świętować ze mną. August, stary spryciarzu, o wszystkim pomyślałeś. Ale to był dopiero początek wojny. W następnych dniach administrator wspólnoty pokazał, że nie podda się łatwo.
Najpierw przyszły ukryte zastraszania. Mieszka pani sama, prawda? Bezpieczeństwo w tych czasach musi być niepokojące. Potem bardziej bezpośrednie taktyki. Kamery bezpieczeństwa przypadkowo zainstalowane i skierowane na mój dom. Ochroniarze patrolujący, gdy przyjeżdżali moi wnukowie. Pisma z ostrzeżeniami o zakłócaniu porządku, gdy włączałam radio trochę głośniej pod koniec popołudnia. Lokalna społeczność, która wcześniej obserwowała moją walkę z ostrożnym dystansem, zaczęła się angażować, gdy administrator wspólnoty odwołał festiwal krewetek, stuletnią tradycję naszego miasta, twierdząc, że plaża jest teraz obszarem ograniczonym i wydarzenia publiczne są zabronione. Festiwal krewetek to nie była tylko impreza, to było źródło utrzymania dla wielu lokalnych rodzin. Koronczarki sprzedawały swoje wyroby, rybacy handlowali bezpośrednio z turystami, rzemieślnicy wystawiali swoje prace. Gdy ta brama uniemożliwiła to wszystko, bunt rozprzestrzenił się jak ogień na suchej trawie. Pan Nelson, 80-letni rybak, który znał każdy kamień na tym wybrzeżu, był pierwszym, który zapukał do moich drzwi. Pani Teresa, to prawda, że ma pani dokumenty na plażę? Potwierdziłam, pokazując kopie, które już przygotowałam. Jego oczy zabłysły jak łuski ryb, które łowił. Więc mamy szansę. W ciągu kilku dni mój salon przekształcił się w prowizoryczny sztab generalny. Rybacy, koronczarki, lokalni handlowcy, wszyscy przychodzili, żeby dyskutować strategię. Mapy rozłożone na stole, mała kawa zawsze gotowa i ta zaraźliwa energia kogoś, kto wie, że stoi po właściwej stronie historii. W międzyczasie ja kontynuowałam moją rutynę codziennych prowokacji wobec administratora wspólnoty. Dzień dobry, Robert. Morze jest dziś piękne, prawda? Prawie tak niebieskie jak pana mina, gdy mnie pan widzi. Dmuchnął, ale nie mógł już mi zabronić przejścia. Moje dokumenty były analizowane przez prawników wspólnoty mieszkaniowej, a do tego czasu zdobyłam prawo dostępu. Małe zwycięstwo, ale jednak zwycięstwo. W tym okresie odkryłam nieoczekiwaną sojuszniczkę. Spacerowałam po plaży, gdy podeszła do mnie elegancka pani, jedna z tych, które noszą markowe ubrania nawet do moczenia stóp w wodzie. Teresa? Teresa Mendonça? Nie poznaje mnie pani? Spojrzałam uważnie na tę umalowaną twarz i pod warstwami kremu z filtrem i podkładu rozpoznałam. Małgorzata Kowalska? Ze szkoły państwowej? Uśmiechnęła się, potwierdzając. Małgorzata była moją koleżanką z gimnazjum ponad 50 lat temu. Teraz była wdową po biznesmenie z branży hotelarskiej i, niespodzianka, mieszkanką osiedla Gwiazda Morza. Słyszałam o pani walce z administratorem wspólnoty.
Cała wspólnota mieszkaniowa o tym mówi, wyznała, ściszając głos, jakbyśmy wymieniały się sekretami nastolatek. Większość mieszkańców nawet nie wiedziała, że plaża jest uważana za prywatną, gdy kupowali apartamenty. Wielu jest oburzonych dodatkowymi opłatami, które płacimy za utrzymanie obszaru wyłącznego. To było objawienie. Sami mieszkańcy wspólnoty nie byli całkowicie zgodni z praktykami administratora wspólnoty. Małgorzata zaoferowała, że będzie moimi oczami i uszami wewnątrz wspólnoty mieszkaniowej, informując mnie o zebraniach i decyzjach zarządu. W ten sposób odkryłam najbardziej absurdalny plan ze wszystkich. Administrator wspólnoty zamierzał zbudować luksusowe spa dokładnie w miejscu, gdzie rybacy przechowywali swoje łodzie od pokoleń. Projekt został już zatwierdzony przez zarząd i prace miały się rozpocząć za 2 miesiące. Chcą przekształcić plażę w prywatny kurort, wyjaśniła Małgorzata, pokazując mi zdjęcia projektu na swoim drogim telefonie. Basen Infinity. Na skałach, restauracja gourmet, day spa. Wszystko ogrodzone i z ochroną 24 godziny na dobę. To było więcej niż afront, to był wyrok śmierci dla sposobu życia naszej społeczności. Gdyby ten projekt doszedł do skutku, w grę wchodziłoby nie tylko moje prawo do spacerowania po plaży, ale cała lokalna kultura. Następnego dnia otrzymałam nieoczekiwaną wizytę. Sam Robert, administrator osobiście, zapukał do moich drzwi o 10 rano. Był sam bez swojej zwykłej eskorty ochroniarzy i wydawał się prawie przyjazny. Pani Teresa, przyszedłem z propozycją, która może panią zainteresować, powiedział, po raz pierwszy bez okularów przeciwsłonecznych. Jego oczy były małe i niespokojne, jak u kogoś, kto zawsze coś kalkuluje. Zaproponowałam kawę, bardziej z przyzwyczajenia niż z gościnności. Odmówił, przechodząc od razu do rzeczy. Nasi prawnicy potwierdzili ważność pani dokumentów. Naprawdę ma pani prawa do części plaży, ale można to rozwiązać polubownie. Podniósł teczkę i wyjął z niej dokument. Osiedle Gwiazda Morza jest gotowe kupić pani własność. Oferujemy trzykrotność wartości rynkowej. Gdy wspomniał kwotę, prawie zakrztusiłam się własną kawą. To były pieniądze wystarczające, żeby kupić willę w stolicy, objechać cały świat i jeszcze zostawić znaczny spadek wnukom. W zamian, kontynuował, podpisałaby pani umowę o zachowaniu poufności i natychmiast zaprzestała wszelkich działań przeciwko wspólnocie mieszkaniowej. Spojrzałam na ten papier, na te wszystkie pieniądze, które mogłyby być moje za jeden prosty podpis. Pomyślałam o wszystkim, co mogłabym zrobić, o problemach, które mogłabym rozwiązać. A festiwal krewetek? A łodzie rybaków? A publiczny dostęp do plaży? Zapytałam, choć już znałam odpowiedź.
Wzruszył ramionami, jakbyśmy rozmawiali o czymś nieistotnym. Postęp ma swoją cenę, pani Teresa. Ta społeczność rybaków i tak jest skazana na zanik. Mogłaby pani przynajmniej zabezpieczyć swoją przyszłość. W tej chwili coś we mnie pękło. Ten człowiek nie tylko próbował kupić kawałek ziemi, chciał kupić moje sumienie, moją historię, moją społeczność. Robert, powiedziałam spokojnie, wie pan, jaka jest różnica między nami? Uniósł brwi ciekawy. Pan widzi tę plażę jako inwestycję, ja ją widzę jako dom. Wstałam, dając znak, że rozmowa się skończyła. Może pan schować swoje pieniądze i swoje propozycje. Ta plaża nie jest na sprzedaż. Jego wyraz twarzy natychmiast stwardniał. Przyjazny Robert zniknął, ustępując miejsca administratorowi wspólnoty, którego dobrze znałam. Pani pożałuje tej decyzji, powiedział, zbierając swoje papiery. Jesteśmy przygotowani do walki na drodze sądowej i mamy środki na lata procesów. Uśmiechnęłam się ze spokojem, o którym nawet nie wiedziałam, że go posiadam. Co za zbieg okoliczności, mój synu, ja też. Czego Robert nie wiedział, a co odkryłam w następnych dniach, to to, że miałam więcej sojuszników, niż sobie wyobrażałam. Gdy tylko wyszedł, zadzwoniłam do mojej wnuczki Julii i opowiedziałam o propozycji. Babciu, to próba przekupstwa, możemy tego użyć przeciwko niemu. Julia pomogła mi znaleźć prawnika specjalizującego się w prawie ochrony środowiska i wybrzeża, dr Maurycego. Mężczyznę w średnim wieku z siwiejącymi włosami i determinacją, która dorównywała mojej. Natychmiast przyjął sprawę, zafascynowany tą nietypową sytuacją. Przez 50 lat kariery nigdy nie widziałem przypadku, w którym osoba fizyczna jest prawowitym właścicielem części plaży, skomentował, analizując moje dokumenty. To stworzy ciekawy precedens. Z moich oszczędności, które nie stanowiły nawet dziesiątej części tego, co oferował administrator wspólnoty, ale były owocem uczciwego życia, zatrudniłam dr Maurycego. Szybko odkrył nieprawidłowości w pozwoleniu na budowę wspólnoty. Zbudowali na obszarze wydmowym bez odpowiednich badań środowiskowych, wyjaśnił, pokazując mapy i dokumenty rozłożone na moim stole. A projekt SPA, który zamierzają zbudować, znajduje się na obszarze ochrony ścisłej. Uzbrojeni w te informacje, złożyliśmy pozew przeciwko wspólnocie mieszkaniowej. Administrator wspólnoty, jak obiecał, kontratakował z zespołem drogich prawników. Oficjalnie rozpoczęła się bitwa prawna. Podczas gdy procesy toczyły się powoli w sądach, życie w społeczności się zmieniało. Rybacy prowadzeni przez pana Nelsona zaczęli strategicznie parkować swoje łodzie na piasku, dokładnie tam, gdzie miało powstać spa.
Koronczarki zorganizowały stałą wystawę swoich prac na drodze do plaży. Lokalni handlowcy oferowali zniżki dla tych, którzy przychodzili wspierać publiczną plażę. Administrator wspólnoty z kolei zintensyfikował swoje taktyki. Kamery bezpieczeństwa mnożyły się, zawsze skierowane na nasz obszar. W skrzynkach pocztowych lokalnych mieszkańców pojawiły się ulotki oferujące możliwości relokacji z ekskluzywnymi korzyściami. Uprzejmy sposób na powiedzenie, że chcą nas stamtąd wyrzucić. Wtedy natura postanowiła zainterweniować w nasz spór. Pewnej październikowej nocy burza tropikalna uderzyła w wybrzeże z furią, jakiej nie widzieliśmy od lat. Ulewny deszcz, silny wiatr i morze wdzierające się na ląd bardziej niż zwykle. Wysoki mur zbudowany przez wspólnotę mieszkaniową, który zmieniał naturalny bieg wydm, miał katastrofalny skutek. Cała woda deszczowa, uniemożliwiona naturalne odpływanie do morza, została skierowana na domy starych mieszkańców. W ciągu kilku godzin wszyscy staliśmy w wodzie po pas, we własnych salonach. Spędziłam noc na drugim piętrze mojego domu, obserwując meble i pamiątki pływające na parterze. Przez okno widziałam światła wspólnoty mieszkaniowej, gdzie specjalny system drenażowy utrzymywał wszystko suche i chronione. Nierówność nigdy nie była tak oczywista. Gdy nadszedł świt i wody zaczęły opadać, społeczność była zdruzgotana. Ale stało się coś nieoczekiwanego. Mieszkańcy wspólnoty mieszkaniowej, w tym Małgorzata i inni, których nawet nie znałam, pojawili się z ubraniami, jedzeniem i gotowością do pomocy. Widzieliśmy, co się stało, powiedział starszy pan około 70 lat, podwijając rękawy, żeby pomóc usunąć błoto z mojego salonu. To nie jest w porządku. Wspólnota mieszkaniowa wyraźnie pogorszyła waszą sytuację. W ciągu dni sprzątania i odbudowy, które nastąpiły, bariery między nami a nimi zaczęły się rozpuszczać. Nowi mieszkańcy poznali starych. Wymieniano historie, między nieprawdopodobnymi ludźmi rodziły się przyjaźnie. Tragedia miała nieoczekiwany, humanizujący aspekt. W tym okresie znalazłam wśród przedmiotów uszkodzonych przez powódź tę drewnianą skrzynię Augusta. Woda wdarła się do środka, mocząc niektóre dokumenty, ale cudownie zachowując kopertę, której wcześniej nie otworzyłam. W środku były kolejne akty notarialne i szczegółowa mapa. Zaniosłam wszystko do dr Maurycego, który z dezorientacją analizował te nowe dokumenty. Pani Teresa, powiedział po godzinach pochylania się nad papierami, nie jest pani właścicielką 40% plaży, jak myśleliśmy. Moje serce zamarło. Wszystko na próżno?
Uśmiechnął się z tym błyskiem w oku kogoś, kto przynosi wiadomości, które zmienią grę. Jest pani właścicielką 63% jej. I co więcej, niektóre działki, które wspólnota mieszkaniowa obecnie zajmuje, zostały kupione nielegalnie. Były zarejestrowane na nazwisko pani męża od 1978 roku. To całkowicie zmieniało sytuację. Nie walczyliśmy już tylko o utrzymanie dostępu do plaży. Teraz kwestionowaliśmy samą legalność części wspólnoty mieszkaniowej. Gdy te informacje ujrzały światło dzienne, w osiedlu Gwiazda Morza zapanował chaos. Wielu mieszkańców, którzy zapłacili fortuny za swoje apartamenty, odkryło, że ich nieruchomości są w nieuregulowanej sytuacji. Zwołano nadzwyczajne zebranie. Administrator wspólnoty, wyraźnie wstrząśnięty, próbował uspokoić nastroje, wyjaśniając, że drobne nieprawidłowości można rozwiązać sądownie. Wtedy Małgorzata, moja dawna koleżanka ze szkoły i obecna informatorka, zabrała głos. Drobne nieprawidłowości? Robert, zapewniał nas pan, że wszystko było w 100% legalne, gdy kupowaliśmy. Teraz odkrywamy, że jesteśmy częściowo zbudowani na cudzej ziemi, że plaża nie jest naprawdę prywatna, a pana projekt spa miał być na obszarze chronionym. Inni mieszkańcy wspólnoty dołączyli do krytyki. Zaczęły pojawiać się pytania o dodatkowe opłaty, pytania o przeznaczenie pieniędzy wspólnoty mieszkaniowej. Bunt rósł z każdą minutą. Pod koniec tego burzliwego zebrania utworzono komisję mieszkańców, aby negocjować bezpośrednio ze mną i lokalną społecznością, omijając autorytet administratora wspólnoty. Następnego dnia w moim odbudowanym domu przyjęłam 5 przedstawicieli wspólnoty mieszkaniowej, w tym Małgorzatę. Ani śladu Roberta. Chcemy zaproponować ugodę, powiedział dostojny pan, który przedstawił się jako przewodniczący nowej komisji. Ale nie chcemy kupić pani ziemi ani pani praw. Chcemy partnerstwa. Propozycja była zaskakująca. Zamiast walczyć o przestrzeń, wspólnota mieszkaniowa pomogłaby sfinansować ochronę środowiska naturalnego obszaru i utrzymanie lokalnych tradycji, w zamian za poprawę infrastruktury, która przyniosłaby korzyści wszystkim. Dostęp do plaży byłby wolny, ale zorganizowany. Festiwal krewetek zostałby nie tylko utrzymany, ale rozszerzony, stając się wydarzeniem turystycznym, które przyciągnęłoby odwiedzających do regionu. Jesteśmy gotowi przyznać, że początkowy model był zły, wyjaśniła Małgorzata. Chcemy być częścią społeczności, a nie ją niszczyć. Skonsultowałam się z rybakami, koronczarkami, handlowcami.
Początkowo było nieufność. Lata antagonizmu nie znikają z dnia na dzień, ale propozycja wydawała się szczera, a korzyści były oczywiste dla wszystkich. Byliśmy w trakcie finalizowania porozumienia, gdy Robert wykonał swój ostatni desperacki ruch. Pojawił się w ratuszu, twierdząc, że moje dokumenty naruszają miejscowy plan zagospodarowania przestrzeni i że całe negocjacje są nielegalne. Wtedy burmistrz, sam będący synem lokalnych rybaków, interweniował publicznie. Żaden mur ani brama nie może uniemożliwić dostępu do tego, co należy do wszystkich. Plaża jest dobrem publicznym z definicji konstytucyjnej. Jeśli pani Teresa posiada prawa do jej części, może zdecydować, jak ich użyje, a ona wybrała dzielenie się, a nie ograniczanie. To był cios ostateczny. Tydzień później, na historycznym zebraniu zorganizowanym w dawnym stowarzyszeniu rybaków, administrator wspólnoty został odwołany ze stanowiska głosami samych mieszkańców wspólnoty. Na jego miejsce wprowadzono zarządzanie wspólne, trzech przedstawicieli wspólnoty mieszkaniowej i dwóch z lokalnej społeczności miało wspólnie podejmować decyzje. Brama, która wcześniej blokowała dostęp, została usunięta. Na jej miejscu zbudowaliśmy otwarty portal z prostą tabliczką Plaża społeczności, witamy. Projekt luksusowego spa został zastąpiony centrum kulturalnym, gdzie rybacy uczą swoich technik dzieci z wspólnoty mieszkaniowej, a koronczarki prowadzą warsztaty dla zainteresowanych. Dziś, prawie rok po pierwszej konfrontacji z administratorem wspólnoty, obserwuję z balkonu mojego domu znów wolną plażę. Widzę dzieci z wspólnoty mieszkaniowej uczące się od pana Nelsona rozpoznawać ryby i naprawiać sieci. Widzę turystów kupujących rękodzieło bezpośrednio od koronczarek. Widzę zachód słońca malujący niebo na pomarańczowo, dokładnie tak jak w czasach, gdy August i ja siedzieliśmy razem, podziwiając ten widok. Tegoroczny festiwal krewetek był najbardziej udany od dziesięcioleci. Kolorowe stragany rozciągały się wzdłuż całej plaży, muzyka grała do późna, a odwiedzający z całego regionu przyjechali, żeby świętować z nami. Widziałam Roberta przechodzącego dyskretnie przez tłum, teraz tylko jednego z mieszkańców, bez stanowiska czy szczególnej władzy. Nasze spojrzenia skrzyżowały się na chwilę, a ja celowo uniosłam mój kieliszek caipirinha w cichym toaście. Nie kupiłam plaży, żeby mieć ją tylko dla siebie. August już to wiedział, gdy kupował te działki dziesiątki lat temu. Kupiłam ją, żeby oddać ją wszystkim. I w tej bitwie odkryłam, że moim prawdziwym dziedzictwem nie były papiery przechowywane na strychu, ale odwaga do obrony tego, co słuszne, nawet gdy wszyscy mówią, że to niemożliwe. Teraz, mając prawie 68 lat, wciąż chodzę na mój poranny spacer po piasku.
Czasami sama, czasami w towarzystwie nowych przyjaciół z wspólnoty mieszkaniowej, czasami otoczona przez ciekawe dzieci, które proszą mnie, abym opowiedziała im raz jeszcze historię babci, która kupiła plażę. Opowiadam ze wszystkimi dramatycznymi szczegółami i zaskakującymi zwrotami akcji. Bo niektóre historie zasługują na zapamiętanie, nie ze względu na samo zwycięstwo, ale na to, co ono reprezentuje. Dowód na to, że uparta osoba, gdy stoi po właściwej stronie, może stawić czoła murom, bramom i aroganckim administratorom. I wygrać. Więc następnym razem, gdy ktoś spróbuje cię przekonać, że jesteś za mały, aby walczyć z potężnymi, przypomnij sobie o mnie, 67-letniej kobiecie, która postanowiła nie przyjąć nie jako odpowiedzi. Pamiętaj, że czasami niemożliwe to tylko kwestia perspektywy i że w niektórych przypadkach najlepszą odpowiedzią na zamkniętą bramę nie jest klucz, to dźwignia wystarczająco duża, aby wyrwać zawiasy. A jeśli będziesz przechodzić przez naszą plażę w któryś z tych dni, poszukaj mnie. Będę tam, prawdopodobnie w moim niemodnym słomkowym kapeluszu, czując piasek między palcami i świętując każde małe zwycięstwo, które życie nam oferuje. Bo w końcu to nie dokumenty czy własności definiują naszą historię. To bitwy, które wybieramy i ludzie, o których postanawiamy walczyć. To była historia o tym, jak zarozumiały administrator zablokował mój dostęp do plaży. A ja skończyłam, kupując całą plażę. Nie po to, żeby ją zamknąć, ale żeby ją ponownie otworzyć. Bo niektóre rzeczy, jak morze, niebo i wolność, nie powinny mieć właściciela. Powinny należeć do nas wszystkich. Ach, a co z Robertem? Słyszałam, że dostał nową pracę jako administrator we wspólnocie mieszkaniowej w głębi lądu, daleko od jakiejkolwiek plaży. Co jest prawdopodobnie lepsze dla nas wszystkich, a zwłaszcza dla plaż.